Dzień dobry moi mili, witam serdecznie w kolejnym podcaście na kanale Obudźcie się. Dzisiaj y, moje natchnienie wynika z wczorajszego tekstu dziennego. Chciałem się nad tym chwilę pochylić i porozmawiać. Posłuchajcie najpierw, o czym był tekst, no a potem, jak zwykle, na freestylu polecimy <laughs> z tematem. Teraz go widzicie, ten tekst. Czytamy: z miłości do domu Boga daje jeszcze, daje jeszcze swoje własne złoto i srebro. Król Dawid ofiarował mnóstwo własnych środków na budowę świątyni. Jeśli nie mamy już sił, żeby uczestniczyć w budowach teokratycznych, na miarę swoich możliwości możemy je wspierać datkami. Tutaj chciałbym się zatrzymać. Otóż świadkowie w kwestii budowania, w kwestii sal królestwa mają takie podwójne myślenie, co nie? Bo w momencie, kiedy na przykład jakiś zainteresowany zapyta yy, o nasze świątynie, to my go wtedy poprawiamy często i mówimy, że to nie są świątynie, że to jest tylko, że to jest sala królestwa, w której się spotykamy, że Bóg nie mieszka w świątyniach zbudowanej ludzką ręką. Bardzo często używa się tego argumentu, którego użył apostoł Paweł wtedy, kiedy ktoś na przykład mówi, że no on się z księż... on się na przykład ze swoim księdzem w czymś tam nie zgadza, no ale chodzi do świątyni, bo to jest dom Boży, chodzi tam oddawać cześć Bogu i tak dalej, no to wtedy wyciągają świadkowie ten werset jak asa z rękawa, by pokazać, że Bóg nie mieszka w świątyni zbudowanej ludzką ręką. Ale kiedy chodzi o budowę sal królestwa, kiedy chodzi o argumenty, że jest to takie, taka firma zajmująca się obrotem nieruchomości, strażnica, że tak naprawdę budują po to, żeby potem sprzedać. Samo to, jak budynki są przystosowane, one no, nie przypominają w żaden sposób żadnej świątyni, nie mają wieży i tak dalej, więc spokojnie można je później zaadoptować do czegokolwiek, czy do jakiegoś weterynarza, czy jakiejś innej instytucji. To wtedy świadkowie mówią, że ale jak ty możesz tak mówić? Przecież to jest yy, własność samego Jehowy, samego Boga. To jest Jego dom. I tu zachodzi znowu, widzicie, takie podwójne myślenie, nie? W zależności od tego, co kto powie, to albo to, albo to jest dom Boży, <laughs> albo to nie jest dom Boży. Zauważcie też, że nawet w tekście dziennym programuje się ludzi na to, co powinni robić, jakie powinni mieć nastawienie do właśnie budowania sal. Jeśli już jesteś za stary i cię plecy bolą, no to oczywiście nie będziesz brał udziału w budowach sal Królestwa. Czyli oczywiste, że jeśli jesteś młody i cię nie bolą, no to powinieneś być takim ochotnikiem i brać udział w budowie sal Królestwa. Ale jeśli już takim bezpłatnym robotnikiem być nie możesz, możesz, tak jak Dawid, przeznaczać swoje złoto i srebro, innymi słowy pieniądze, na budowę sal. I w tym miejscu chciałbym przeczytać jeden werset, na który powołał się Szczepan w swojej rozmowie z Żydami, zanim go ukamienowali. Salomon wybudował dla niego dom, czterdziesty siódmy werset. Jednakże Najwyższy nie mieszka w domach wykonanych rękami, jak to mówi prorok. Niebo jest moim tronem, a ziemia moim podnóżkiem. Jakiż dom mi zbudujecie, mówi Jehowa. Albo co jest miejscem mego odpoczynku? Czyż nie moja ręka uczyniła to wszystko? Chrześcijanie w pierwszym wieku mieli już dobre nastawienie co do świątyni. Pamiętali słowa Pana Jezusa, który powiedział, że przyjdzie czas niebawem, że nie będzie się oddawał czci Bogu e, ani w świątyni, ani na tej górze. Powiedział to przy okazji rozmowy z Samarytanką, gdzie Samarytanie wierzyli, że na tej górze, na której Jakub oddawał cześć Bogu, to tam powinno się to robić. Tylko będzie się oddawać Bogu cześć duchem i prawdą. Innymi słowy, nie ma znaczenia, w jakim miejscu jesteś, gdzie Bogu cześć oddajesz. Ważne, w jaki sposób to robisz, czy robisz to zgodnie z prawdą, w sposób czysty. To było nauczanie Pana Jezusa. A tutaj widzimy, moim zdaniem, duże ciśnienie na to, żeby powstawały sale, bo to taka piękna wizytówka i w sumie to jest cały majątek tak naprawdę Boga. Co już mu możemy dać, jeśli nie swoją pracę i swój wysiłek? No mu może pracę i wysiłek tak, ale kto z tego spija śmietankę na końcu? Świadkowie jak zwykle są niekonsekwentni w tym, czego nauczają. W zależności od tego, tak jak już wspomniałem, jakiego argumentu ktoś użyje, to wyciągają taki albo inny werset. <clears throat> Nie wiem, czy pamiętacie, miałem takiego shorta krótkiego odnośnie datków. To też mi się tak przypomniało. Zauważcie, że w momencie, kiedy zrobiła się taka dosyć duża inflacja na świecie ogólnie, nie tylko w Polsce, to w jednym z filmików propagandowych na zgromadzeniu pokazano dosyć bogate małżeństwo, które siedziało i zastanawiało się, czy nie mogłoby przeznaczać więcej pieniędzy na właśnie dzieło w cudzysłowie głoszenia, a w praktyce dzieło budowania sal. Pamiętacie, tamten y, mężczyzna pokazał żonie telefon, czy tam jakiś tablet i mówi: zobacz, pomyślałem o nowej kwocie. I ta żona na to: tak, <laughs> tak, dawajmy więcej, dawajmy więcej. Wszystko na pewno pójdzie na salę Królestwa. Na pewno nie na żadne ugody, żeby osoby, które mogłyby sprawę wygrać, dostaną kapuchę do ręki, do bardzo grubą, przez co ze swoim tematem nie pójdą do mediów. To są miliony dolarów. Miliony dolarów z twoich datków. Więc jeśli yy, nie chciałbyś, aby twoje pieniądze były wykorzystywane do tego, by chronić sprawców pewnych rzeczy, nie chciałbyś, żeby przeznaczano je na P R organizacji i na tak naprawdę brak odpowiedzialności za to, co przez dziesiątki lat się działo, to nie wrzucaj kasy do skrzynki. Jeśli jesteś chrześcijaninem, to powinieneś pamiętać słowa Pana Jezusa, że gdzie jest dwóch lub trzech zebranych w moje imię, tam ja jestem pośród nich. I oczywiście nie trzeba tych słów traktować dosłownie, bo tak samo jak czterech będzie, tam Pan Jezus będzie, ale jeśli sam się pomodlisz, studiujesz, starasz się Go naśladować, to zarówno Ojciec, jak i Syn ci się przyglądają i też są pośród ciebie. Nie potrzebujesz do tego świątyni. To jest dosyć zabawne, że tak jak niegdyś, że tak jak niegdyś chrześcijanie nauczali Żydów, tych, którzy się już przekonwertowali na chrześcijaństwo, a dla których świątynia nadal była ważna, być może przypominali właśnie te słowa Jezusa, które wspomniałem wcześniej, żeby nie przywiązywali aż takiej wagi do świątyni, bo według słów Pana Jezusa ona lada dzień ma zostać zniszczona, ma tam nie pozostać kamień na kamieniu. To już nie jest sposób wielbienia Boga, jaki się Bogu podoba. Duchem i prawdą teraz czcimy Boga, gdziekolwiek jesteś. To dla Żydów, wiecie, dla których świątynia była czymś pięknym, dumą. To było coś trudnego do przeskoczenia, wiecie? I Dla Świadków Jehowy świadomość, że Boga można czcić gdzieś indziej niż na sali Królestwa, no to jest mniej więcej taki szok jak dla tych Żydów w pierwszym wieku. Rozumiecie? Oni sobie nie wyobrażają, że można Boga czcić gdzieś indziej poza salą Królestwa. I tak samo jak Żydzi patrzyli na pogan, którzy nie chodzili do świątyni jako taki plebs, którzy tak naprawdę Boga nie czczą, bo nie chodzą do świątyni, tak samo Świadkowie Jehowy patrzą na innych ludzi, którzy nie chcą chodzić do ich sal Królestwa, nie chcą się z nimi jednoczyć w śpiewaniu pieśni, modlitwie, nie chcą brać udziału w studium programowania umysłu serwowanego przez strażnicę. To tacy ludzie dla Świadków Jehowy też są jak taki, w cudzysłowie, plebs. I dla nich sposób czczenia Boga przez ludzi poza salą Królestwa jest niewłaściwy, zły. No bo przecież to są, jak to się mówi, czyste ośrodki wielbienia Jehowy. <laughs> No ja bym się z tym kłócił i to mocno, bo to z czystością nie ma nic wspólnego, z prawdą biblijną tym bardziej. No ale <clears throat> już od dawna wiem i przekonałem się, że Świadkowie Jehowy to tak naprawdę organizacja, która jest takim kultem moi, z mojej perspektywy neojudaistycznym. Jeśli chodzi właśnie o te podejście do sal królestwa, do przestrzegania zasad jakichś takich cielesnych, do ubioru, do, nie wiem, wymyślaniu własnych nakazów, jak gdyby były przykazaniami bożymi. Jak ktoś się do nich nie stosuje, no to wtedy już jest naznaczony. Mam tu na myśli chodzenie na zbiórki, mam tu na myśli, nie wiem, właśnie budowę sal królestwa, chociaż Biblia w żaden sposób o tym nie wspomina. Zauważcie, że ten przykład z, z tekstu dziennego znowu został wzięty po prostu ze Starego Testamentu, no bo nie było opcji, żeby wziąć go z Nowego Testamentu, ponieważ chrześcijanie spotykali się w domach i ani myśleli o tym, żeby budować jakieś świątynie czy coś takiego, no bo znali słowa Pana Jezusa. Więc to jest pomysł typowo świecki, typowo ludzki. Bóg tak na to nie patrzy, po prostu. No nic. Taka krótka wtrątka, bo jak wczoraj to przeczytałem, to się uśmiechnąłem po tych pierwszych zdaniach i sobie pomyślałem, ale ja mam luz aktualnie. I w głowie, i w sercu. Chodzić, budować. Ja nie mówię, żeby nie pomagać, nie? Bo jakby na przykład ktoś budował dom i by mnie zapytał o pomoc, no to pójdę coś mu tam łopatologicznie łopatą pozamiatam, nie? Nie ma problemu. Natomiast yy, Wmawianie sobie, że ja budując Salę Królestwa pracuję dla Boga, który, który nie powiedział, że mamy sobie budować na nowo świątynię jak Żydzi, na nowo mówić, że to jest jakiś czysty ośrodek wielbienia Jehowy, czy coś w tym stylu. No nie, nie jestem zainteresowany okłamywaniem siebie samego. Że coś ma taki sens, jak mi ktoś wmawia, a który po prostu takiego sensu nie ma. To nie jest praca dla Boga, to jest praca dla ludzi. Ewentualnie dla siebie, jeśli chce się spotykać w tym miejscu. No ale na tym to polega, nie? Jeśli wmówisz ludziom, że twoja wola jest Bożą wolą, no to jesteś wygrany. <laughs> To jesteś wygrany. Za darmo ci będą budować. Później to, co zbudują, ty im powiesz, że sprzedajesz. Oni i że to jest wola Boga, no to oni mówią, no dobra, no jak to jest wola Boga, to okej. Może pewnie gdzieś indziej w Afryce trzeba salę wybudować, dlatego się sprzedaje. No bo nie ma innej, innego powodu przecież. Wolą Boga jest to, żeby pięćdziesiąt kilometrów jeździć na zebrania i z tego, co słyszałem, to były opowieści, że niektórzy bracia uznali to za błogosławieństwo, bo w aucie tyloma fajnymi doświadczeniami się wymienili. No masakra, nie? Ojejku, jejku. Dobrze, moi mili, nie będę was już zanudzał dłużej. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy może braliście udział kiedyś w budowie jakiejś sali, którą potem wam sprzedano, czy coś w tym stylu. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o tym temacie. Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia.